Witam na pierwszym po wakacyjnej przerwie spotkaniu w ramach Klubu Miast Przyszłości. Jest nam bardzo miło, że dzisiaj Państwo mogą być z nami. Chcielibyśmy dzisiaj opowiedzieć więcej o nowym programie edukacyjnym Akademia PFR dla Miast. I od razu chciałabym oddać głos mojej koleżance Marcie Kupisz, menadżerce zespołu PFR dla Miast, która opowie o założeniach tego programu.
Dzięki wielkie, Dagmara. Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich. Bardzo się cieszę, że jesteśmy tutaj dzisiaj w takim gronie. Wiem, że część z Państwa jest już z nami od sierpnia i miało okazję zapoznać się również z tematyką tego projektu i mamy nadzieję, że to właśnie ona Was tutaj przyciągnęła. Od razu zaczynając, co może być czasem trochę skomplikowane, jak wygląda tematyka projektu i jak dzieli się, tutaj będzie podzielone te warsztaty. To, co jest ważne, ta rekrutacja, która trwa teraz do części pierwszej projektu, to jest rekrutacja trwająca przez cały wrzesień do 30 września i tutaj rekrutują się Państwo do modułu projektowanie innowacyjnych usług plus jednego z dwóch, które tutaj są poniżej, czyli ESG w miastach lub miejska rezyliencja. To jest ważne, ponieważ wszystkie 50 osób, które dostaną się do projektu, będą miały tutaj zajęcia w ramach projektowania innowacyjnych usług. Tu będziemy mówić o service design, czyli mapowaniu potrzeb zarówno w ramach urzędu, jak i w mieście. No i bardzo ważny komponent to będzie ten moduł AI. Bardzo nam zależy na tym, żeby przedstawić, jak AI może być wykorzystane w mieście, jak może usprawniać procesy. Te wszystkie zmapowane tematy, które tutaj istnieją, zostały zweryfikowane na podstawie realizowanych przez nas projektów. Zarówno hackathonów wdrożeniowych, gdzie na tych wyzwaniach od samorządów pracowaliśmy, jak i realizując projekt Giełda Miejskich Technologii, gdzie widzieliśmy, gdzie to zainteresowanie samorządów się plasuje, jeśli chodzi o tematykę wdrożeń technologicznych. I taki jest nasz główny cel, żeby tutaj po tym programie znali Państwo, mieli zmapowane te procesy w urzędzie, te modelowe usługi innowacyjne i wiedzieli, w jaki sposób można je usprawnić z tymi narzędziami, które już na rynku istnieją, a być może pojawi się też ten moduł otwartych innowacji, że coś pionierskiego w ramach tego projektu powstanie i potem będziemy się zastanawiać, mam nadzieję, że również wspólnie, jak takie innowacje w mieście wdrożyć. Oprócz tego, co od razu zaznaczam, mamy też rekrutację do części drugiej, która zacznie się dopiero po nowym roku, już drugi 31 stycznia. Wiem, że na liście oczekujących sporo osób już się pojawiło zainteresowanych tym modułem. Dlatego tu mówimy, że dzisiaj będziemy się skupiać na tej części pierwszej, o części drugiej jeszcze na pewno będziemy mówić po nowym roku, a nawet pewnie jeszcze w grudniu. To jest część dla włodarzy, czyli prezydentów, burmistrzów, zastępców, skarbników, sekretarzy. O niej jeszcze opowiemy, a dzisiaj już poproszę o kolejny slajd, żebyśmy weszli bardziej w szczegóły projektowania innowacyjnych usług. To jest ten moduł, do którego zaprosimy całą pięćdziesiątkę, która dostanie się do projektu. Jest to dla nas ważne, ponieważ jako PFR dla Miast specjalizujemy się w tym, żeby pracować na potrzebach użytkownika. Czy naszym użytkownikiem jest urzędnik, który zajmuje się konkretnymi sprawami w urzędzie, czy mieszkaniec, który ma różnego rodzaju problemy. To zależy od tych wyzwań, które się pojawiają. No i to nam pozwala potem przyporządkować odpowiednie produkty technologiczne bądź usługi, które mogłyby w samorządzie się pojawić i usprawnić te codzienne działania, czy kontakt z mieszkańcem, czy współpracę z lokalnymi NGO-sami, czy z przedsiębiorstwami. To jest dla nas bardzo ważne, dlatego tu też pojawia się ta analiza potrzeb, inwentaryzacja infrastruktury IT, no i również ten wątek AI w miastach. O AI słyszymy wszyscy, pojawia się to z każdej strony, natomiast bardzo nam zależy, żeby tutaj przedstawić zarówno te narzędzia, z których mogą Państwo korzystać, w jaki sposób one mogą usprawnić codzienną pracę i też kwestie bezpieczeństwa i etyki wykorzystania tych rozwiązań, bo o tym należy pamiętać, że te kwestie bezpieczeństwa to we wszystkich jednostkach sektora publicznego jest bardzo dobrze znane. No to przy rozwiązaniach AI, które jeszcze nie do końca są tutaj ugruntowane i sformalizowane, jest tutaj dużo do nauczenia. Dlatego w tym wątku innowacji, rozwoju kompetencji cyfrowych tutaj spotkamy się wszyscy. A teraz przechodzimy do pierwszego modułu, z którego można wybrać. To jest, myślę, że może być ciężka decyzja, który będzie bardziej interesujący. Jeden to jest wątek ESG w miastach. ESG to jest temat, który przejawia się już od kilku lat, głównie w biznesie, bo tego dotyczą dyrektywy ESG. Jednak to, co jest ważne, jak patrzymy też na to, co pojawia się w Unii Europejskiej, w dokumentacji, to nawet Green Innovation Procurement również na samorządy stawia tematy związane z zieloną transformacją, w jaki sposób wybierać dostawców niektórych usług. Dlatego ten temat pojawił się również w kontekście samorządów. Będzie on przerobiony bardzo szeroko, bo tutaj nam też zależy, żeby pojawiły się wątki transformacji energetycznej, placemakingu, Ale również digital twinów, ponieważ wierzymy, tak jak tutaj mówię, te technologie w naszej pracy pojawiają się cały czas z samorządami, że wykorzystanie technologii może pomóc również przy zielonej transformacji w miastach, więc te tematy będą poruszone. To, o czym jeszcze nie wspomniałam, ale będzie zaraz rozwinięte, to do projektu zaprosiliśmy partnerów merytorycznych, którzy również będą się dzielili swoją wiedzą, doświadczeniem, ekspertyzą. Dlatego tutaj zależy nam, żeby te warsztaty poprowadzone w trakcie projektu były jak najbardziej praktyczne, żeby Państwo też wyszli z konkretnymi kompetencjami. I moduł ostatni, z którego jeden z dwóch, z których można wybrać, to jest miejska rezyliencja. My w tematach miejskiej rezyliencji poruszaliśmy się wcześniej zwłaszcza w obszarze adaptacji do zmian klimatu. Tu jednak bazując na tym, jakie są planowane zmiany również w prawodawstwie polskim, skupiamy się również na cyberbezpieczeństwie, infrastrukturze krytycznej i bezpieczeństwie energetycznym. Tu bardzo nam zależy, żeby też pokazać konkretne produkty, konkretne przykłady z innych miast, jakie rozwiązania nie tylko technologiczne zostały wdrożone, jak można się przygotować do tych wymagań, które na samorządy zostaną nałożone. I pod tym hasłem odporności miast rozumiemy właśnie umiejętność reagowania na kryzysy, jak i planowania strategicznego i zarządzania ryzykiem. To takie bardzo holistyczne przejście przez tematykę. My też na przestrzeni następnych tygodni do końca rekrutacji będziemy informować o partnerach projektu merytorycznych i też o konkretnych tutaj już slotach w agendzie o tej tematyce konkretnych zajęć, więc jeżeli kogoś jeszcze nie ma na przykład w newsletterze projektu, to też serdecznie do tego zapraszamy, bo tam cała ta komunikacja będzie iść. A teraz już oddaję głos do koordynatorki projektu Dagmary, która opowie już o kwestiach operacyjnych. Dziękuję bardzo.
Świetnie. Bardzo serdecznie dziękuję, Marta, i tak jak właśnie wspomniałaś, przejdę od razu do kwestii organizacyjnych związanych z tym, kto może wziąć udział w projekcie oraz z tym, jak będzie przebiegać rekrutacja do projektu. Tegoroczna edycja skierowana jest do gmin miejskich, gmin miejsko-wiejskich oraz miast na prawach powiatu. Ponieważ chcieliśmy w tej edycji zaadresować głównie miasta tutaj średniej wielkości, to została nałożona tutaj limitacja tego, aby kandydaci liczyli pomiędzy 5 a 100 tysięcy mieszkańców. Ta statystyka będzie tutaj weryfikowana z rocznikiem demograficznym z 2023 roku. I jeżeli chodzi również o kandydatury na uczestników, to w części pierwszej, tej, w której jest właśnie projektowanie innowacyjnych usług oraz ESG i miejska rezyliencja, nie ma żadnych obostrzeń co do zatrudnienia kandydata i zajmowanego przez niego stanowiska. Natomiast ta część druga, o której wspominała już Marta, skierowana do włodarzy miejskich, adresowana jest do osób, które zajmują wyższe stanowiska w samorządzie, takie właśnie jak prezydent miasta, zastępca prezydenta miasta, burmistrz miasta, zastępca burmistrza miasta, sekretarz, skarbnik i zastępca skarbnika. Także tutaj ważne, żeby wiedzieć, do którego programu można się zgłosić. Od razu też powiem, że osoby, które zajmują wyższe stanowiska, mogą się spokojnie zgłaszać również do tej pierwszej części, natomiast tutaj ta druga część jest zarezerwowana wyłącznie dla tych stanowisk, które wymieniłam. Jeżeli chodzi o liczebność poszczególnych modułów, to dla pierwszej części zarezerwowaliśmy po 25 miejsc w module ESG w miastach oraz 25 dla modułu Miejska Rezyliencja. Tak samo wygląda to dla drugiej części i dla tego modułu Leadership. Jakby zgodnie z naszym regulaminem maksymalnie dwóch w pierwszej części może uczestniczyć maksymalnie dwóch uczestników z danego samorządu, natomiast w drugiej części może być to maksymalnie jeden uczestnik. Łącznie w Akademii z danego samorządu może uczestniczyć trzech uczestników. Mogą Państwo natomiast w momencie wypełniania formularza rekrutacyjnego zgłosić dowolną ilość kandydatów i kandydaci ci będą oceniani indywidualnie na podstawie wypełnionych zadań ewaluacyjnych, więc jest to troszkę ciekawa forma, ponieważ rywalizujecie Państwo nie tylko pomiędzy innymi miastami, ale również pomiędzy sobą, więc tutaj ważne jest dobre przygotowanie tej aplikacji. Tak wyglądają daty. Tak jak koleżanka tutaj wspomniała, rekrutacja już się rozpoczęła 2 września, a będzie trwała do 30 września. Chciałam tutaj również podkreślić, że jeżeli Państwo zapisali się na listę oczekujących, to nie jest jeszcze równoważne z złożeniem tutaj kandydatury. Teraz od 2 września został uruchomiony formularz rekrutacyjny, który należy tutaj wypełnić. Ogłoszenie wyników planujemy na 4 października, a start zajęć merytorycznych przewidujemy 29-30 października. Będzie to miało formę właśnie takiej inauguracji wraz z warsztatami i będzie to miało miejsce w Warszawie w CDC na Kruczej. Następnie po kilku miesiącach właśnie rozpoczniemy tą rekrutację do drugiej części programu 2 stycznia, która będzie trwała tutaj przez cały miesiąc i 7 lutego zostaną przekazane wyniki dla osób, które się tutaj zgłosiły, a w marcu odbędą się zajęcia merytoryczne dla właśnie drugiej części programu. I jak już wspominałam, będą Państwo mieli w tym formularzu rekrutacyjnym dwa zadania rekrutacyjne do uzupełnienia. Pierwsze zadanie polega na przedstawieniu swojej motywacji do udziału w programie. Daliśmy tutaj Państwu dwie możliwości przedstawienia tej motywacji. Po pierwsze w ramach po prostu tekstu liczącego maksymalnie 500 słów, ale również w postaci 3-minutowego nagrania, do którego serdecznie tutaj zachęcam, bo na pewno jest to bardziej tutaj atrakcyjna forma i milej nam będzie zobaczyć potencjalnych kandydatów. Drugie zadanie jest już bardziej merytoryczne. Będzie ono polegać na opisaniu innowacyjnej usługi, którą chcieliby Państwo wprowadzić w swoim samorządzie. I chciałam tutaj od razu zaznaczyć, że bardzo polecamy skupić się na jednym konkretnym aspekcie. Zdajemy sobie sprawę, że często borykają się Państwo z wieloma problemami tutaj rozwojowymi, które wszystkie należałoby zaadresować. Niemniej będzie nam łatwiej ocenić taką aplikację, jeżeli ta tematyka będzie węższa, natomiast te problemy zostaną bardziej konkretnie opisane. Także do tego serdecznie zachęcam. No i tutaj to już w drugim zadaniu jest tylko i wyłącznie forma pisemna, maksymalnie 1000 słów, więc można się naprawdę już troszkę rozpisać na ten temat. Kandydaci, którzy dostaną się do Akademii, tutaj wybrane łącznie 75 osób, będzie mogło zdobyć certyfikat ukończenia Akademii. W przypadku pierwszej części, tej, do której jest prowadzona rekrutacja, aby uzyskać ten certyfikat, Będzie obowiązkowa obecność na minimum 80% zajęć merytorycznych, czyli to są to zarówno zajęcia stacjonarne, jak i online, oraz rozwiązywania zadań, które będą przekazywane przez ekspertów w ramach zajęć merytorycznych. Tak jak wspominała Marta, chcemy, żebyście też Państwo wyszli z tego programu z konkretnym planem działania, dlatego obowiązkowym elementem tutaj pozwalającym zaliczyć Akademię będzie przygotowanie modelowej ścieżki wdrożenia innowacyjnych usług według wzoru, który będziemy Państwu dostarczać na kolejnych etapach zajęć. Tak wygląda wstępny harmonogram projektu. Generalnie spotkamy się dwa razy stacjonarnie na początku inauguracji programu właśnie 29-30 października oraz w ramach podsumowania w marcu 2025 roku. Pomiędzy tymi dwoma spotkaniami stacjonarnymi odbędą się spotkania online. Głównie planujemy dwa spotkania takie online miesięcznie, z tym, że wyłączyliśmy z harmonogramu grudzień, ponieważ zdajemy sobie sprawę, że jest to bardzo intensywny czas dla samorządów, więc chcieliśmy tutaj zrobić małą przerwę, a też na pewno nie zabraknie tutaj treści merytorycznych i też zadań, które będą mogli Państwo w międzyczasie dla nas przygotowywać. Ponieważ liczba miejsc do programu jest mocno ograniczona i nie jesteśmy wszystkich w stanie przyjąć tutaj również stacjonarnie, osoby, które nie dostaną się do programu, tutaj przygotujemy dla nich kurs online na podstawie tej tematyki, która będzie poruszana w ramach tej edycji Akademii. Kurs ten będzie umieszczony na platformie Strefa Wiedzy PFR. Już teraz, jeżeli są Państwo głodni wiedzy, to zapraszamy do zapoznania się z naszym wcześniejszym kursem Ekspert Miast Przyszłości. Myślę, że to będzie takie dobre wprowadzenie również do Akademii, żeby sobie tutaj się z tymi kwestiami zapoznać. I tak jak Marta wspomniała, staraliśmy się przygotować ten program również we współpracy z partnerami, tak aby mieli Państwo dostęp do najlepszych tutaj dostępnych ekspertów. Mogę też zdradzić, że lista ta cały czas rośnie i że szykujemy dla Państwa naprawdę bardzo, bardzo ciekawe zajęcia i warsztaty, więc myślę, że będzie tutaj duża, duża korzyść z uczestnictwa. I to tyle z naszej strony. Jeżeli są jakieś pytania organizacyjne, to bardzo chętnie teraz odpowiemy, a jeżeli się nasuną później, to zapraszamy tutaj do kontaktu za pomocą maila miasta@pfr.pl. Tak, Pani Justyno?
Dzień dobry, Justyna Przeworska z Gdańska. Ja mam pytanie, bo Gdańsk jest za dużym miastem, żeby mogli się załapać na tą edycję. Czy przewidują Państwo kolejną edycję i być może będzie szansa też dla większych samorządów uczestniczyć w takim projekcie, bo jest bardzo ciekawy.
Rozumiem, bardzo, bardzo dziękuję. Trudno mi w tej chwili odpowiedzieć na to pytanie dotyczące Akademii, ale na pewno w tym roku jeszcze pojawią się inne programy, które będą adresowane również do dużych miast.
Dziękuję.
Tak, Pani Katarzyno?
Dzień dobry. My się łapiemy akurat w tych widełkach, gmina Mosina z tej strony. Ja mam pytanie, czyli kolejnym etapem, który ewentualnie jest do zrealizowania, to wypełnienie na Państwa tej stronie tego całego formularzu rekrutacyjnego z tymi dwoma zadaniami, tak?
Dokładnie, zgadza się. Jeżeli na przykład więcej niż jedna osoba chciałaby od Państwa wziąć udział, to też zwracam uwagę, że treści wypełnionych zadań powinny być różne, to znaczy dwóch kandydatów nie powinno wpisywać tego samego w obu zadaniach, tylko powinna to być ich indywidualna motywacja i ich pomysł na tą usługę.
Oczywiście. Dziękuję uprzejmie.
Nie ma problemu. Pani Michalino?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja chciałam się zapytać, czy mogą brać udział osoby, które w poprzednich edycjach, bo Akademia Miast Przyszłości już raz była, prawda? A mogą brać udział?
Tak, jakby nasz regulamin nie wyklucza udziału osób, które brały udział w poprzednich Nazwa wcześniej to była. O, przepraszam, widziałam, że na chwilkę mnie rozłączyło. Mam nadzieję, że usłyszała Pani moją odpowiedź. Jeżeli nie, to proszę o informację.
Jaki jest koszt uczestnictwa? Koszt uczestnictwa jest bezpłatny. My pokrywamy koszty zajęć oraz wyżywienia podczas tych dni w Warszawie. Natomiast po stronie miasta leży koszt podróży oraz ewentualnych noclegów. Już czytam tutaj. Jak dobrze rozumiem, projekt jest adresowany dla jednostek samorządu terytorialnego. Przedstawiciele przedsiębiorstw świadczących zaawansowane usługi, na przykład z dziedziny AI, nie mogą uczestniczyć. Tak, ten konkretny program jest tutaj adresowany stricte dla JST, natomiast tak jak wspominałam, tutaj będziemy oferować kurs na podstawie tych treści merytorycznych, a jeżeli jest Pan zainteresowany też taką współpracą technologiczną, to zachęcam do zapoznania się z naszym projektem Giełda Miejskich Technologii. Tam dostawcy usług technologicznych mogą prezentować swoje oferty dla JST. Być może to jest coś, co Pana zainteresuje. Tak, nagranie tutaj będzie przesłane do osób, które zarejestrowały się tutaj na to spotkanie, zarówno jako z listy oczekujących do Akademii Miast Przyszłości, jak i z Klubu Miast Przyszłości. Czytam pytanie pani Eweliny, czy przedstawicielem jednostki samorządu terytorialnego może być pracownik na przykład jednostki organizacyjnej miasta? Rozumiem, że ma Pani na myśli na przykład szkołę albo przedsiębiorstwo komunikacyjne. Jeżeli tak, to nie ma takiej możliwości. Tutaj chodzi o osoby, które są zatrudnione już konkretnie w Urzędzie Miasta, Urzędzie Gminy.
Nie ma problemu. Też jeżeli będą mieli Państwo jakieś pytania, które się nasuną podczas wypełniania formularza rekrutacyjnego, to proszę się śmiało tutaj konsultować. My pomożemy z wszelkimi tutaj wątpliwościami. Tak, kursy są dostępne dla wszystkich zainteresowanych i tutaj nie ma ograniczenia tego nawet, czy ma być to osoba z samorządu. Każda osoba może tutaj skorzystać z tego kursu. Ja już Pani tutaj też na czacie prześlę link do strefy wiedzy. I tak jak mówiłam, po zakończeniu projektu opublikujemy tam kolejny kurs dotyczący miejskiej tematyki, tym razem właśnie związany z miejską rezyliencją ESG. Tak, Pani Katarzyno?
Czy jeżeli teraz nie uczestniczy osoba, to nie ma znaczenia, ona po prostu może te dwa zadania jakby wykonać i wtedy jest jakby przypisana do Państwa analizy, czy jest ok i do przejścia dalej, tak?
Dokładnie, zgadza się.
Dobra, super.
Tutaj absolutnie te spotkanie nie było jakimś czynnikiem obowiązkowym, tylko miało charakter informacyjny. Jak najbardziej proszę śmiało wypełnić formularz i wtedy będzie on rozpatrywany.
Dobra, dziękuję.
I do 4 października damy znać.
Dobrze, dziękuję.
Wydaje mi się, że wyczerpaliśmy wszelkie możliwe pytania, ale jeszcze tutaj się pojawiło. Czytam tutaj pytanie pana Łukasza. To ja sobie jeszcze pozwolę to skonsultować z naszymi prawnikami i wrócę do pana w tej kwestii. Bo w przypadku części drugiej to mamy konkretnie wskazane stanowiska i tutaj nie byłoby takiej możliwości, ale odpowiem jeszcze panu, jeżeli chodzi o tą część pierwszą. Nie ma problemu. Dobrze, to bardzo dziękuję. Tak jak mówiłam, prześlę Państwu nagranie z tego spotkania oraz prezentację, a w razie pytań jesteśmy do dyspozycji. Bardzo dziękuję i dobrego dnia życzę.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Dziękuję.